Siemanko wszystkim. Dzisiaj LumiStreet e, drugiej generacji w wersji Pro. Nowiutki. Jak widać, jeszcze w kartoniku. E, nie było. E, tak, muszę zasłonić pewne rzeczy po prostu, ale mi się łapa trzęsie. E, LumiStreet Pro Gen dwa Micro, dokładnie. E, B G P trzysta dziewięćdziesiąt jeden L E D H B cztery S siedemset trzydzieści. Oczywiście barwa, mm, optyka ma średni rozsył siedemdziesiąt, co świadczy D M siedemdziesiąt. E, no i reszta jakieś tam informacje. Nie zdziwcie się, bo oprawa jest zak-, pozaklejana przeze mnie obecnie taśmą. E, ponieważ jest ona zarejestrowana, e, w serwis tagu Philipsa. Dlatego po prostu jest pozaklejana. Dobra. Co widać zresztą tutaj i tutaj. E, tak to ogólnie wygląda. E, jest ona matowa. I to jeszcze taki błyszczący matowy, więc ładny kolor bardzo ogólnie. E, no. Oprawa ma, nie ma śrub, ma zatrzaski. A trochę występuje z tego, co kojarzę, tylko w wersji Pro, bo zwykła wersja tego po prostu nie miała. I tak tutaj również jest to zaklejone, bo tu jest kod Q R. Cóż, o, coś tam mogę pokazać. trzydziestowatowy oczywiście. E, mały, fajny zasilaczek. Fajne złączki, wygodne dosyć. E, i to tyle. W ledach nic nie ma tak naprawdę. Ale nabytek fajny. Ma fajne, fajne różne rzeczy można z nim robić, jeżeli macie dostęp do serwis taga i faktycznie jest on zarejestrowany. Ten już jest zarejestrowany i po prostu tylko czeka na montaż, który zaraz muszę uskutecznić swoją drogą. I możliwe, że też będzie z tego filmu. Tak więc no niestety się trochę rysuje, ale, ale jest. No, tak więc po prostu będzie druga część filmu, jak to się świeci. A, a tak to wygląda, jak świeci za dnia. Teraz trzeba jeszcze tylko tam dokonać ornamentu i będzie git. No, nie, spoko on wygląda, naprawdę mi to się podoba. Ładnie, ładnie się prezentuje.
Na rosie spoko wygląda, trochę drzewo przeszkadza, ale spoko to wygląda w tym salu. Kolorystycznie trochę odbiega, ale w sumie to nie wygląda źle. Połączenie. No. No i tak ogólnie to tak to świeci wieczorem. Tylko jeszcze pod wiatrem zgaszę. E, tak to świeci wieczorem. No jest jasno. Jest dosyć naprawdę jasno, także nie jest źle. Znaczy wiadomo, jest włączone teraz oświetlenie, tam też teraz mam małą modernizację. Ale o, nawet widać, że już jest tylko pojedynczy usięgnik. Ale nie no, jest git. Ładnie to świeci, trzeba przyznać. Jak na trzydzieści watów jest ok. No i barwa taka dosyć specyficzna, ale ciekawa.